I jedyneczkę możesz. Tak się kurwy jeździ! Pierdolony. Mieszaj ten beton, mieszaj.
Pierwsza randka, kurwa.
To
E, po tym piachu to idzie.
<laughs> Ty, moja to zimna!
Gdzie?
pięćdziesiąt cztery stopnie.
Kurwa wieje cały czas, to wiesz.
Zimna jak skurwysyn. Kur...
Zrobiłbyś.
Dobrze, że powiedziałeś.
Koło, koło by wleciał, tak?
<laughs> Dzięki bardzo.
Który ładujesz, to ja za tobą polecę.
No ja to ten na wprost teraz.
No dawaj.
Ty kurwo.
Ty. Wyjebałeś tą gałąź, kurwa.
Tak?
Połamałeś i ją wziąłem.
A no i gitara. Ja myślałem, że ktoś ją, że ktoś ją wyjebał.
Nie, ty.
Oj, ale tutaj to nie wiem, czy wejdzie. Nie, muszę spuścić powietrza jeszcze, bo się strasznie kotłuje jebana. Za dużo mam powietrza.
Tak?
Strasznie się kotłuje. Wyrwałem tą gałąź, kurwa.
Tak?
Wpierdoliłem się w nią, w pizdę, wpizdałem, w pizdę dałem ją urwało, w pizdu.
Wyjebało ją. Kurwa. Boję się tam trochę wjechać.
Gdzie?
No nie wiem, czy ten na wprost, czy ten po lewo, kurwa, ale ty...
No to próbuj tam, gdzie ja zaraz.
Dobra. To jak coś, to będziesz mnie łapał.
No ja mam nadzieję, że mnie chłopaki też będą łapać.
<laughs> No.
Jak staniesz, jak będzie ci siadała, nie?
Hamulce, nie?
To nie kotłuj jej, bo jak zaczniesz kotłować, to cię gibnie do tyłu.
No.
Jak zobaczysz, że już kurwa nie ma sensu, po prostu sprzęgło, hamulce dwa i stój, nie? Więc albo cię ja sprowadzę, albo wtedy pomału przedni trzymasz, a tylny popuszczasz, nie?
No. Dobra.
I będziesz się suwał, ewentualnie maksymalnie do przodu, no.
To przechylić się wtedy do przodu, nie? A jak wjeżdżam, to co? Normalnie trzymać się, czy też do przodu się rozchylam?
Cały, jak, jak, jak wjeżdżasz, no to tu już musisz wyczuć, bo trzeba, musisz i, i dupę dociążać, i jak stawia to przód, no to wiesz, to ciężko powiedzieć, nie?
No. To już jest na samo, nie? No.
A włącz interkom, to będziemy się słyszeć.
No dobra, i co, ten drugi przycisk?
W, tylko włącz! Nie, yy.
No ja włączyłem już, nie?
A, to masz witaj?
No było, witaj, no. Bo u mnie jest ten drugi przycisk podobno, inaczej jest jakoś. Literką połączony.
Ciekawe z kim.
No nie wiem.
O, mam, teraz mam.
<laughs>
Bo kurwa nie słyszałem, nie? Mówię, kurwa. O, ale ogólnie kopalnia jest fajna, nie?
No fajna, tylko jak ja to wiesz, tak naprawdę pierwszy raz do niej jechałem.
Ja wiem, no.
To trochę kurwa jak na to patrzę, to mówią ja pierdolę.
No to dlaczego, dlatego poczekaj, jak ja wjadę, to zejdę składa i ci powiem, nie? Wiesz co, ja waliłem dwują i potem zbiłem na jedynkę, żeby nie przepierdolić. Kurwa, czekaj, bo nie, nie pojedzie środkiem. Także wal sobie dwują, a potem sobie zbij ewentualnie gdzieś, o tak jak ja tutaj stoję, zbij sobie na jedynkę, nie? No, tylko uważaj, jak wypierdolisz za tego iglaka ostatniego tą choinkę, to kurwa wozi, żebyś cię nie wygięło przez fajerę, nie? Dawaj, pizdę, jak coś będę ci łapał. Tylko pizda! I jedyneczkę możesz. <laughs> Dobrze, dobrze. No, bo tutaj już ci zluzowała, a wjechała, no. Dobrze, bardzo dobrze. Kacper! Dawaj, podjedziesz sobie yy, o tym tutaj, gdzie ja wyjebałem ten korzeń. No, trzeba uważać tutaj chłopaków. Zjedź sobie tędy i wiesz. Tylko tu jak będziesz wjeżdżał, żeby ci nie wybiło fajerę, nie? Na tym korzeniu.
Tak samo jak no, ja, ja tak.
No, znaczy tutaj to możesz jedyną walić, nie? Cały czas.
Idziemy na drugą zobaczyć.
Poczekaj, Kasper, co?
Idziemy, idziemy na drugą zobaczyć.
Dobra, spokojnie. I tak, za drzewami od razu w pizdę trzymaj, no. Pełen gaz ciśnij. Dawaj, dawaj, dobrze, dobrze idzie. I teraz uważaj, że ci... O, bajera. No, tam będzie taki fajny zaraz po lewo.
Kurwa, ale tutaj to strach.
No tutaj jest tak kurwa ciekawie. To stój ty. Stań se ty. I najwyżej będziesz mnie kurwa łapał, nie? Dobra, ja se kurwa jadę. Zjadę i będę walił. Tylko najgorzej się czasem połapać, który to jest kurwa wjazd, nie? Bo jest ich kurwa tyle, że można się kurwa pomylić. Nie, jest tu, on dobrze stoi, tutaj nikt w niego nie zajebie. Dobra, ja zjeżdżam na dół. Uff, ale już mi się gorąco zrobiło, ci powiem. O kurwa, cieplutko jest. A! A pierdolona.
No ładnie skakałem.
Kurwa, grząsko jak skurwysyn ci powiem. Dobra, ja sobie Kacper zjadę.
A?
No, zjadę sobie.
O, ja se kuruję.
A będziesz miał przejebane wejść. Ja zjadę, Kacper, bez kitu. No, jeszcze raz spróbuję. No tu jest ten podjazd zjebany, bo właśnie bo jest, są takie, wiesz, kręty, nie?
Ile my mamy zasięgu na tym telefonie? Dwa kilometry?
Z kilometr. Ale wiesz, jeżeli nie ma budynków, nie?
No, no,
Pierdolona. Powiem ci, że już myślałem, że dwuja i zbijałem na jedynkę, no.
No ładnie.
Ale pod koniec to nie wiedziałem, czy wejdzie. <laughs> Tak kurwa.
No już tak zwolniło.
No w chuj, nie? Dawaj, próbuj, no. Trzeba sobie jechać może kurwa po jakieś klucze do, do pierwszego lepszego rolnika.
Teraz już jest git, tylko teraz nie wiem, czy to chałupy wrócę, nie, bo paliwo.
A kurwa.
Ale sobie tam pojadę sobie jeszcze.
To ona ci tyle pali?
Co? No,
Ja pierdolę. No tam jest stromo, uważaj.
Ale dziwne, że aż ci tyle pali, kurwa.
O, całe pół baku, no i wiesz, nie wiem, czy...
Tylko tu jest obok, kurwa, stacja. Jak będziesz miał pizdę, to podjedziemy i zatankujemy, nie? Zdaj mi te gogle, bo one w kum. Ty powiem ci, że ja się upociłem już.
No, ale wiatr normalnie przestał wiatr chyba.
Znaczy tam, gdzie stoisz, to przestał, a tutaj wieje jak skurwysyn.
Ty majster, gdzie ta druga kopalnia jest?
Tu i tam.
To kurwa, jechałem tam, a piszką mi
No zaraz, kurwa. No ile, z pięćset metrów pojechałeś?
Nie, ja kawałek tam było, zaraz piszką mi wiesz. Nawracaj, nawracaj.
Kto tak wziął?
No kraker.
Tu jak wyjedziesz, Julek, do tej ulicy, to jedź w prawo i zaraz masz po prawo jedną i na wprost jest, tylko tam jest też z wodą, więc trzeba uważać, nie?
No.
No to tam będziesz miał. Dobrze. Eee. Nalajcie, chłopie. No, ładnie, ładnie, bardzo ładnie.
Mówię, no.
O, patrz, tu jaki kurwa zajebisty podjeździk mamy.
Kurwa, stanę jeszcze na takiej górze sam jest to, nie?
Nie, no wiadomo, ja, sam, ja samemu też nie odpierdalam, raczej tak na spokojnie.
Ale to już wtedy, co się wywaliłem tam na tej Nobruce, to mówię, o pierdolę.
No. No racja. Ten se pierdolniemy, pierdolniemy sobie tą ściankę kilka razy. I tam są yy, z tamtej strony. One są łagodne, a tam jeden to był taki fajny, że tak lewo, prawo i tak fajnie ona tam tańczyły te kłady. Tu, o, ten czerwony też jest spoko podjeździk.
Idziemy się bawić same teraz.
No. O, mam nadzieję tylko, że się kurwa nie przeziębię. No lajcie. Najgorsze to są te stare kurwy. O kurwa! Mało się nie wyjebałem, chciałem nawrócić, a już tak stanęła kurczę, że... Dobra, dobra, ja, ja sobie tutaj robię ścianę, więc śmiało. To jest kurwa to. Chłopakiem nigdy nie jeździłem, kurwa.
Ostatnio wsiadłem na ten, na takiego czoperka.
No.
Kurwa, biegi mi się pojebały, jak kurwa nie zmieniałem. Zamiast do dołu jedynkę, to do góry.
Tak.
No dobra, kurwa. O kurwa, jak dziwnie, ja pierdolę. O, jaka mięciutko, Jezu kochany. Ale mięciutka, ja pierdzielę. Niepotrzebnie wsiadłem, bo mi się jeszcze cross podoba. Hu, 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 hu. Kurwa. Naprawdę, fajnie, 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 fajnie. No ale właśnie, kurwa, na krosie buja. Ja pierdykam. Jak to się jeździło. <laughs> Ty, Julek! Ale kurwa, jak ona jest mięciutka!
No.
Ja pierdolę, no tak przyjemnie, że głowa mała. Zajebiście, kurwa. Mówię tak, niepotrzebnie wsiadłem, bo mi się cross podoba jeszcze, kurwa. Pierdolone krosy. <laughs> To pamiętam, kurwa, dźwiganie tego. Uh. O, męczący cross.
O właśnie, nie maszyna, kurwa, rider. Uh! Ale męczące! Kurwa, jak się gasi? O. O kurwa, ludzie, zajebiście.
O kurwa, lata.
Ej, no ja mam łeb jak sklep, kurwa. Półek taki. Kurwa, mogliśmy sobie jakąś kiełbasę. Się napaliło ognicho, kurwa, elegancko. Dobrze, chcesz?
Mówię jak... Czekaj. O chuj. O cholera. Ty, zajebałem kurwa o tego pniaka. O kurwa. O kurwa.
Uuu. Co? Jest jeszcze raz?
W każdym punkcie to się do stawu wpierdalałem i wyskakiwałem.
<laughs> Uuu.